Cześć, witajcie, ja jestem Igor, a to jest kolejny film na moim kanale. I w dzisiejszym materiale kończymy z wyjazdami, ze spawaniem ram, kurwa z cudami na kiju i wracamy na nasze stare śmieci. Czyli wracamy na The Sand Spot po półtora miesięcznej przerwie, jak nie lepiej w sumie. Więc wracamy na The Sand Spot, zobaczycie, w jakim to jest obecnie stanie, co będzie dalej, jakie są plany. No więc co? Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania i na nową czołóweczkę. Dobra, witam po czołówce. Jestem z dwoma cymbałami. O, tutaj jest...
I przy okazji jesteś gejem.
Tutaj jest bohater poprzedniego, poprzedniego filmu.
Działają. Spierdalaj.
Spaw się trzyma.
Jeszcze.
Spaw się trzyma. Więc co, ja lecę sobie do żaby i lecimy na spota, bo spot jest w stanie w takim, którego nikt się nie spodziewał.
Nie na spota, tylko na Sopota. Kurwa, Sopot! To jest centrum życia publicznego.
Ty jesteś kurwa Sopot.
Dlaczego kurwa już?
Bo... Bo spot jest w stanie w takim, w jakim nikt się nie spodziewa, bo ile? Dwa miesiące czy półtora miesiąca nie było filmu ze spota?
O.
Co najmniej...
Filmu to nie wiem, ale na spocie nie byliśmy dwa miesiące.
No, z dwa miesiące prawie, ale na, na pewno półtora miesiąca, może dwa. Więc co, biorę szybką żabę i jedziemy na spota i zobaczycie, w jakim jest to stanie.
Dobra widzowie, jak coś, to ten film ma tylko i wyłącznie jeden malutki problemik, że ja to wszystko mówię, myśląc, że ten film wyjdzie za dwa, max trzy tygodnie. Więc bierzcie to pod uwagę, że to, że ja mówię, że nie było w ciągu dwóch miesięcy, to, to, mog- to mogło być przerwa nawet cztery w sumie, bo tak jakoś wyszło. Niestety. Ale dzięki temu, że właśnie dostaliśmy ten budżet, to będzie fajny napęd, będą fajne hopki. Więc de facto ten budżet jest, budżet jest jednocześnie winny temu, że nie było filmów i jednocześnie jest fajnie, bo no, w końcu będzie to zrobione tak, jak być powinno. Więc tak, no. Więc ja już nie przeszkadzam i zapraszam do oglądania tam dalej.
Dobra, jesteśmy na spocie i jak coś, to nie przyjechało G C i nam nic nie rozjebało. Bo się kurwa odgrażali nie wiadomo jaka, tak de facto to gówno z tego wynikło i tylko gówno burzę zrobili. Spot na ten moment wygląda tak.
Dobra, jedna kłoda nie jest.
Ale jedno się nie zmieniło, to że wszyscy się kłócą.
Tak, znowu, tak, dobra.
Więc spot wygląda tak, zapytacie się, co się stało.
<laughs> Nie, nie stał się Tymek, tylko stało się to, że dostaliśmy budżet na napęd. Tutaj publicznie nie zamierzam mówić jaki, ale jest to budżet dość pokaźny, z tego powodu będziemy budować nowy napęd. I dlatego, że będziemy budować nowy napęd, no to rozjebaliśmy ten. I ogólnie to wszystko będzie przesypane, będzie pewnie jeszcze raz koparka robiona. Szczególnie, że po deszczach ostatnio, no to wszystko jest w takim stanie, że i tak byłoby do sklepania. A skoro będzie koparka jeszcze raz, no to bardziej opłaca się postawić napęd tam, na samym końcu i to po prostu wszystko przesypać. Więc co, dzisiaj robimy tylko sprzątanie, szybki timelapsik i zapraszam do dnia kolejnego.
Two thousand years later.
Dobra widzowie, witam w dniu kolejnym. Nie wiem, od poprzedniego nagrania minęło jakoś ile, z dwa tygodnie?
Wystarczająco.
<laughs> Dwa albo trzy tygodnie. I małe tłumaczenia. Ogólnie chciałem wam tylko wspomnieć, co też będzie pewnie na początku filmu wspomniane, że wiele rzeczy uległo zmianie i będziecie mieli takie podpisy na dole, że to już jest kurwa nieaktualne od dobrych dwóch tygodni, kurwa. I tyle. Wracając do tematu dzisiejszego dnia, szukamy gościa na projekt albo firmy i swoją drogą podziękowania dla Piotrka Krajewskiego, bo, da, bo jak do niego napisałem, to nie dość, że kurwa odpisał zajebiście szybko, to jeszcze podał kurwa konkrety. Więc Piotrkowi Krajewskiemu to dziękujemy.
O!
<laughs> Kurwa.
Kleję buty, weź mi nie przeszkadzaj.
Właśnie, ja też kleję buty. Piotrek teraz klei buty, bo ja skleiłem swoje. E, więc co? Będziemy dzwonić do dwóch firm, które nazywają się, już mówię. Tu pewnie zrobię cięcie.
Nie, myślę, że taki kadr na twoją mordę <laughs> przez następne dziesięć sekund byłby na zajebisty. Tak, ktoś zrobi cięcie i tak...
Nie.
<laughs> Przez dziesięć sekund.
Dobra, mogę sobie dograć koniec? Dziękuję. Dobra, te firmy nazywają się B T Project albo Velo Project. Z tego co wiem, to B T Project jest kurwa gdzieś z daleka z gór, a Velo Project jest z Warszawy, więc chyba najpierw zadzwonimy do Velo Project,
No.
bo są kurwa bliżej nas i w razie czego będę mógł po prostu się do nich pofatygować. Więc y, dzwonimy. Dobra widzowie, pierwsza firma znajduje się w Warszawie. No tak w sumie prawie w centrum, więc nie mamy jakoś bardzo daleko. Yy, więc co, dzwonimy do nich.
Dzień dobry, dzwoniłem się do firmy Veloprojekt.
Tak.
Mam takie, dzwonię z takim zapytaniem, bo tworzę miejscówkę na rowery, dokładnie na dirty i potrzebuję zaprojektować napęd na tą miejscówkę. Zajmujecie się Państwo czymś takim?
Yy, Zajmujemy się, aczkolwiek to, to robimy projekty w ramach zamówień publicznych, więc yy, pytanie, jak to, jak taka dokumentacja miałaby wyglądać.
Mm, nie no, to ma być po prostu projekt, to nie ma być konstrukcja stale przytwierdzona do gruntu ogólnie. To jest projekt dla osoby prywatnej, yy, więc my nie jesteśmy żadnym miastem ani niczym, po prostu jesteśmy grupą osób prywatnych, które chcą sobie zrobić park.
Dobra, ale stop, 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 bo trochę żeśmy się zagalopowali. Przez to, że ten materiał powstaje i przez perturbacje prawne nie możemy tam postawić takiej konstrukcji. Poza tym firma wyceniła nam koszt realizacji czegoś takiego na absurdalne sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Więc po prostu skończy się na tym, że postawimy górę i ja już was nie zanudzam tą rozmową i przechodzimy do dalszej części materiału.
Dobra widzowie, byłem w firmie po słupki na ogrodzenie i mamy taką fakturkę. Pewnie macie tutaj jednego wielkiego blura, z tego powodu, że są tutaj dane wrażliwe. Więc pewnie na fakturce mieliście jednego wielkiego blura. Eee...
Takiego kutasa.
<laughs> Więc wracając, jedziemy do właściciela terenu. Eee, I zawożę mu fakturkę. I tyle, i dowiozę na słupki. Więc będzie zajebiście. Więc pewnie zobaczymy się kolejnego któregoś tam dnia z kolei.
Dobra, to co, to było na tyle w dzisiejszym materiale. Trochę było krótko, ale jednak w końcu odcinek z The Sand Spot wróciliśmy tam, gdzie de facto byliśmy od samego początku. Więc co, ja się z wami żegnam i na razie.